Czy kiedykolwiek doświadczyłeś momentu w swoim życiu, w którym wydawało się, że nic już nie ma sensu? Tego chwili, gdy ból, strach lub lęk przejmują kontrolę, a ty czujesz się samotny, bez wyjścia. A co by było, gdybym powiedział ci, że w zaledwie dwudziestu minut może wydarzyć się coś, co całkowicie odmieni tę rzeczywistość? To nie magia, to Bóg. Dziś wspólnie poszukamy boskiego dotyku, który może przekształcić twój ból w pokój, twój niepokój w nadzieję i przynieść odpowiedź, której może nawet nie wiedziałeś, że potrzebujesz. Zostań ze mną, ponieważ ten moment może być początkiem nowego rozdziału w twoim życiu. Witam serdecznie wszystkich, drodzy bracia i siostry. Z wielką radością witam was w tej szczególnej przestrzeni. Dziś zebraliśmy się, aby podzielić się chwilą wiary, nadziei i przemiany. Zachęcam każdego z was, aby usiedli wygodnie, otworzyli swoje serca i umysły, ponieważ to, co dzisiaj omówimy, ma moc głęboko wpłynąć na wasze życie. Tematem, który dzisiaj będziemy poruszać, jest: ten cud dzieje się w zaledwie dwadzieścia minut. Zrób to teraz. Sam tytuł prowokuje ciekawość, prawda? Na naszej drodze wiary często napotykamy momenty, w których potrzebujemy boskiego dotyku, interwencji, która wykracza poza nasze ludzkie możliwości. I dokładnie to będziemy dzisiaj wspólnie badać. Ile razy czuliśmy się zagubieni, nie wiedząc, jak rozwiązać sytuację, która wydawała się niemożliwa do rozwiązania. Niezależnie od tego, czy są to trudności finansowe, problemy zdrowotne, zerwane relacje czy nawet kryzysy wiary, wszyscy doświadczyliśmy momentów rozpaczy. Ale, moi drodzy, dobra wiadomość jest taka, że Bóg zawsze jest przy nas, gotowy, aby nas usłyszeć i pomóc. Jak zobaczymy, często działa w zaskakujący i szybki sposób. Obietnica, że cud może się wydarzyć w zaledwie dwudziestu minut, nie jest jedynie wyrażeniem. To przypomnienie, że z wiarą i determinacją możemy uzyskać dostęp do łaski i dobroci Boga w naszym życiu. Pan działa w tajemniczy sposób, a często zaskakuje nas swoją szybkością. Kiedy zwracamy się do Niego z szczerą intencją, otwierając przestrzeń dla Jego działania, niezwykłe rzeczy mogą wydarzyć się w mgnieniu oka. W tym wideo zbadamy kilka inspirujących historii ludzi, którzy doświadczyli radykalnych zmian w swoim życiu w krótkim czasie. Te opowieści to nie tylko świadectwa cudów, to świadectwa mocy wiary i modlitwy. W ciągu najbliższych minut proszę, abyś zastanowił się nad swoim życiem. W jakich obszarach chciałbyś zobaczyć przemianę? Jakie wyzwania napotkałeś, które wydają się nie do pokonania? Zachęcam cię, abyś dołączył do nas w tej podróży wiary.
Podziel się w komentarzach swoimi oczekiwaniami i modlitwami. Chcemy wiedzieć, co myślisz. Podziel się swoimi historiami, swoimi zmaganiami, a także swoimi zwycięstwami. Razem, jako wspólnota zjednoczona w Chrystusie, możemy wspierać i zachęcać się nawzajem. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś naszego kanału, zachęcam Cię, abyś zrobił to teraz. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z wiadomości, które przygotowaliśmy z wielką troską i oddaniem. Otwórzmy również nasze serca na możliwość, że cud, którego tak pragniesz, może być tylko dwadzieścia minut stąd. Co musisz zrobić? Co musisz uwolnić w swoim życiu, aby ta zmiana mogła nastąpić? Czasami pierwszy krok jest najtrudniejszy, ale pamiętaj, nie jesteś sam w tej podróży. Jesteśmy tutaj razem, szukając światła i boskiego przewodnictwa. Podczas wideo podzielimy się kilkoma praktykami, które mogą Ci pomóc dostosować swoje serce i umysł do woli Boga. Porozmawiamy o znaczeniu modlitwy, wdzięczności i medytacji nad obietnicami Pana. Te narzędzia mogą być kluczowe, abyśmy mogli przygotować się na przyjęcie tego, co Bóg ma dla nas. Pragnę również przypomnieć, że cuda mogą nie wydarzyć się dokładnie w sposób, w jaki oczekujemy. Czasami odpowiedzi Boga przychodzą w niespodziewany sposób, dlatego fundamentalne jest, abyśmy byli otwarci i gotowi na te manifestacje. Dlatego trzymaj umysł i serce otwarte przez całe to wideo. Uwierz, że Bóg może uczynić więcej, niż prosimy lub myślimy. Więc, moi drodzy, przygotujcie się na moment inspiracji, refleksji i być może przemiany w waszym życiu. Wspólnie poszukajmy tego cudu, który może wydarzyć się w zaledwie dwudziestu minut. Pamiętajcie, wiara to klucz, który otwiera drzwi, a dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, jesteśmy zaproszeni do jej ćwiczenia. Zostańcie z nami, podzielcie się swoimi doświadczeniami i wspólnie przemierzajmy tę drogę wiary i nadziei. Niech Bóg obdarzy was bogato. Fragment z Jana jedenaście, czterdzieści trzy myślnik czterdzieści cztery, w którym Jezus woła Łazarza z grobu, to potężne świadectwo wpływu, jaki Słowo Boże może mieć w naszym życiu. Łazarz był martwy, a jego zmartwychwstanie nie tylko podważyło prawa naturalne, ale także ujawniło przemieniającą i natychmiastową naturę autorytetu Jezusa. Kiedy powiedział: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz, nastąpiła natychmiastowa reakcja. To działanie nie było tylko cudem. Było deklaracją, że boska moc może interweniować w najbardziej rozpaczliwych i beznadziejnych sytuacjach. Ten moment uczy nas o sile, która tkwi w Słowie Bożym.
W świecie pełnym niepewności i wyzwań często czujemy się jak Łazarz, uwięzieni w naszych grobach rozpaczy, strachu i wątpliwości. Jednak, tak jak Łazarz został wezwany do życia, jesteśmy zaproszeni, aby usłyszeć głos Boga, który wzywa nas do wyjścia z naszych okoliczności. To przypomnienie, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, interwencja boska może odmienić naszą rzeczywistość w ciągu kilku minut. Możemy zastanowić się nad czasem, który mamy w naszych życiach. Często nie doceniamy, co może się wydarzyć w krótkich okresach. Idea, że cud może wydarzyć się w zaledwie dwudziestu minut, wyzwala nas do umiejscowienia naszej wiary i oczekiwań w miejscu gotowości. Zmartwychwstanie Łazarza nie tylko było cudownym wydarzeniem, ale także zaproszeniem dla nas, jako wierzących, do przyjęcia postawy gotowości na to, co Bóg ma dla nas. Kiedy stajemy w obliczu sytuacji, które wydają się bez wyjścia, jesteśmy wezwani do działania z wiarą, do wierzenia, że Słowo Boże może wszystko zmienić. Odpowiedź Łazarza na wezwanie Jezusa daje nam cenną lekcję o posłuszeństwie i gotowości. Nie wahał się, nie sprzeciwiał się swojej kondycji, po prostu wyszedł. To skłania nas do pytania, czy jesteśmy gotowi, by odpowiedzieć na Boże wezwanie w naszym życiu. Czasami wahanie i wątpliwości mogą trzymać nas w sytuacjach, które już powinny zostać przemienione. Często potrzebna jest po prostu decyzja wiary i krok w stronę tego, co nas zniewala. Ponadto ten fragment zachęca nas do rozważenia znaczenia Słowa Bożego w naszych modlitwach i codziennych deklaracjach. Kiedy mówimy i ogłaszamy prawdę Bożą w naszych życiach, współpracujemy z cudem, który On pragnie zrealizować. Nasze usta mają moc, a słowa, które wypowiadamy, mogą otwierać drzwi lub zamykać ścieżki. Jezus nie tylko wezwał Łazarza, ale uczynił to z autorytetem. Kiedy my wołamy i ogłaszamy prawdę Bożą, sprawujemy tę samą władzę, którą On nam dał. Inną ważną refleksją, która płynie z tego wydarzenia, jest społeczność wokół Łazarza. Cud jego zmartwychwstania nie był tylko aktem indywidualnym, miał także zbiorowy wpływ. Ci, którzy byli obecni, byli świadkami mocy Boga w działaniu. To przypomina nam, że nasze cuda nie są tylko dla naszego osobistego dobra, ale również dla budowania i świadectwa wiary tych, którzy nas otaczają. Kiedy doświadczamy interwencji boskiej, jesteśmy wezwani, by dzielić się tym doświadczeniem i zachęcać innych do wiary w tego samego Boga, który działa cuda. Podsumowując, fragment Jana jedenaście, czterdzieści trzy myślnik czterdzieści cztery uczy nas o transformującej mocy Słowa Bożego i naszej potrzebie odpowiedzenia na to wezwanie z wiarą i gotowością.
Tak jak Łazarz, który wyszedł z martwych do życia, jesteśmy zaproszeni do opuszczenia naszych własnych ograniczeń i uwierzenia, że w każdej chwili Bóg może dokonać cudów w naszym życiu. To zaproszenie, aby nie tylko biernie czekać, ale aktywnie ustawiać się na przyjęcie tego, co Bóg robi. Kiedy wiara jest połączona ze Słowem Bożym, cuda się zdarzają, a transformacja jest szybka. Niech zawsze będziemy gotowi usłyszeć i odpowiedzieć na boskie wezwanie, ponieważ każdy z nas ma szansę przeżyć cud w każdej chwili. W Mateusza osiem, pięć myślnik trzynaście znajdujemy potężną historię, która ukazuje głęboką więź między wiarą a autorytetem Jezusa. Rzymski oficer, rozpoznając moc mistrza, podchodzi do niego i, w akcie pokory, wyraża swoją potrzebę. Nie uważa siebie za godnego przyjęcia Jezusa w swoim domu, ale głęboko wierzy, że zwykłe słowo Jezusa może przynieść uzdrowienie jego słudze. Ten fragment przedstawia nam fundamentalną lekcję. Prawdziwa wiara nie zależy od fizycznych znaków czy bliskości, ale od niewzruszonej wiary w słowo Boże. Rzymski oficer reprezentuje wielu z nas, którzy na naszej drodze stają przed trudnościami i wyzwaniami, które wydają się nie do pokonania. Tak jak on, możemy być w sytuacjach, gdzie czujemy, że nie jesteśmy godni otrzymania boskiej interwencji. Niemniej jednak, to właśnie w uznaniu naszych własnych ograniczeń tkwi klucz do cudu. Czasami wierzymy, że potrzebujemy wielkich demonstracji wiary lub niezwykłych uczynków, aby Bóg działał. Jednak ten fragment uczy nas, że wiara może być prosta, ale musi być mocna. Wiara oficera nie była tylko bierną wiarą, była działaniem, które prowadziło do natychmiastowej transformacji. Kiedy Jezus powiedział, że sługa jest uzdrowiony, to wystarczyło. Ta autorytet Jezusa jest zaproszeniem, abyśmy mogli przyjąć Jego słowo w naszym życiu. Kiedy stajemy w obliczu kryzysów, czy to w zdrowiu, relacjach czy finansach, często wahamy się, by wołać o boską pomoc. Mamy tendencję do czucia się bezsilnymi lub niegodnymi, ale musimy pamiętać, że słowo Jezusa ma moc, by zmienić rzeczywistość. Nie musi On być fizycznie obecny. Jego słowo wystarcza, by przynieść uzdrowienie i wyzwolenie. Ponadto ten fragment ilustruje znaczenie zaufania. Oficer nie tylko prosił o pomoc, ale wyraził wiarę, która kwestionowała ludzkie ograniczenia. Wiedział, że Jezus ma władzę nad chorobą i że proste polecenie może przynieść uzdrowienie. To zaufanie do Chrystusa powinno być wzorem dla nas. Zamiast koncentrować się na okolicznościach wokół nas, powinniśmy skupić nasze oczy na wielkości Boga i Jego zdolności do działania w naszym życiu. Kiedy myślimy o zdaniu, ten cud dzieje się w zaledwie dwudziestu minut. Działaj teraz. Przypominamy sobie, że działanie Boga może być natychmiastowe. To nie oznacza, że powinniśmy oczekiwać natychmiastowego cudu przy każdej modlitwie, ale że gotowość do wierzenia jest pierwszym krokiem. Wiara jest jak ziarno, które, gdy zostanie zasiane, może szybko wykiełkować i przynieść owoce.
Nie powinniśmy lekceważyć mocy szczerego wołania, nawet jeśli wydaje się małe lub nieistotne. Postawa rzymskiego oficera uczy nas również o pokorze. Nie przedstawił się jako ktoś, kto zasługuje na uzdrowienie, ale jako ktoś, kto uznaje wielkość Jezusa. Ta pokora jest niezbędna w naszej drodze wiary. Powinniśmy zbliżać się do Boga nie z żądaniami, ale z otwartymi sercami, gotowymi uznać, że bez Niego nic nie możemy uczynić. Taka postawa pozwala nam głębiej doświadczyć cudu, ponieważ stawiamy się w pozycji zależności i zaufania. Kiedy stajesz w obliczu wyzwań, pamiętaj o autorytecie Jezusa w swoim życiu. Wołaj do Niego z taką samą wiarą jak rzymski oficer. Nie wahaj się uwierzyć, że jedno słowo od Niego może zmienić twoją sytuację w zaledwie kilka minut. To zaproszenie do działania, do zbliżenia się do Boga z pewnością i oczekiwaniem. Cud może być tylko wołaniem z daleka, a wiara jest pojazdem, który doprowadzi nas do celu. W chwilach rozpaczy nie zapominaj, że nie musisz czekać na wielkie wydarzenie ani sprzyjające okoliczności. Prosty akt wiary, jak ten rzymskiego oficera, może wywołać potężne działanie Boga w twoim życiu. Uznając Jego autorytet i zbliżając się do Niego z pokornym sercem, stawiasz się w idealnej pozycji, aby doświadczyć rzeczy niezwykłych. Czas jest teraz, a wiara jest kluczem. Poszukiwanie uzdrowienia i przemiany jest wspólnym doświadczeniem wielu z nas. Fragment z Ewangelii Marka pięć, dwadzieścia pięć myślnik dwadzieścia dziewięć przedstawia historię kobiety, która po dwunastu latach cierpienia z powodu krwotoku znalazła odwagę i wiarę, by szukać pomocy u Pana. Ta narracja jest potężnym przypomnieniem, że nawet w najtrudniejszych chwilach nadzieja i wytrwałość mogą prowadzić nas ku uzdrowieniu i przywróceniu. Kobieta ta zmagała się nie tylko z chorobą fizyczną, ale także z piętnem i marginalizacją społeczną, które wiązały się z jej stanem. Zgodnie z prawem żydowskim była uważana za nieczystą, więc izolowana od społeczeństwa. Niemniej jednak, jej ból zmotywował ją do poszukiwania czegoś większego. Nawet w obliczu wszelkich przeciwności postanowiła, że nie pozwoli, by strach czy odrzucenie powstrzymały ją przed zbliżeniem się do Jezusa. Ta determinacja jest kluczowym aspektem naszej drogi wiary. Często trudności mogą nas skłonić do wahania, a nawet rezygnacji z dążenia do przemiany, której tak pragnimy. Jednak kobieta z krwotokiem uczy nas, że trzeba mieć odwagę do działania, nawet gdy okoliczności wydają się niekorzystne. Dotknięcie szaty Jezusa jest symboliczne. Nie potrzebowała, by On ją zauważył lub by Y zatrzymał się, by ją uzdrowić. Jej wiara była na tyle silna, że wierzyła, iż wystarczy dotknąć Jego szat, by zostać uzdrowioną. Ta odważna wiara wyróżniała ją.
Ile razy w naszym życiu pozwalamy, by wątpliwość i niepewność nas powstrzymywały, podczas gdy prosta akcja wiary może być tym, czego potrzebujemy, aby zobaczyć zmiany. Ta kobieta nie tylko uwierzyła, ale także podjęła działanie. W zaledwie jednej chwili jej życie zostało odmienione. Cud wydarzył się w mgnieniu oka, co daje nam nadzieję, że nasze własne sytuacje mogą się szybko zmienić, jeśli szczerze zwrócimy się do Boga z wiarą. Ważne jest, aby zastanowić się, czego ta historia nas uczy o naszym własnym poszukiwaniu cudów. Kobieta nie pozwoliła, by jej przeszłość lub doświadczenia ją zdefiniowały. Była zdeterminowana, by zmienić swoją historię, co jest czymś, co wszyscy powinniśmy przyjąć. Cud często poprzedza akt wiary, a ten akt może być tak prosty jak modlitwa, gest miłości lub krok w kierunku zmiany, której pragniemy. Przemiana może nastąpić w tak krótkim czasie, jak dwadzieścia minut, jeśli tylko będziemy mieli odwagę zbliżyć się do tego, co Bóg ma dla nas. Ponadto ta opowieść podkreśla znaczenie wytrwałości. Kobieta nie poddała się po latach cierpienia. Wciąż szukała uzdrowienia, mimo że przeszła przez wielu lekarzy i bezskuteczne terapie. To skłania nas do refleksji nad naszą własną odpornością. Często odpowiedź, której szukamy, nie przychodzi od razu, ale to nie znaczy, że powinniśmy się poddać. Historia tej kobiety inspiruje nas do wytrwałości, nawet gdy odpowiedzi wydają się odległe. Wiara to nie tylko przekonanie, że coś może się wydarzyć, to także gotowość do kontynuowania poszukiwań, nawet gdy nadzieja wydaje się odległa. Cud nie dotyczy tylko uzdrowienia fizycznego, ale także pełnej restauracji życia. Kiedy Jezus ją wezwał, nie tylko ją uzdrowił, ale także zintegrował ją z społeczeństwem. Spojrzał na nią, uznał jej wiarę i sprawił, że poczuła się dostrzegana i doceniana. Przypomina nam to, że podczas gdy szukamy przemiany w naszym życiu, nie szukamy tylko powierzchownych zmian. Szukamy głębszej relacji z Bogiem, który nas przywraca, sprawia, że czujemy się całkowici i reintegruje nas ze społecznością. Docieramy więc do refleksji nad tym, jak możemy zastosować te zasady w naszym życiu dzisiaj. W jakich obszarach potrzebujemy uzdrowienia i przemiany? Co jesteśmy gotowi zrobić, aby szukać tej zmiany? Jak możemy być jak kobieta, która mimo swoich zmagań znalazła w Jezusie nadzieję, której potrzebowała? To są pytania, które powinniśmy przemyśleć i szukać odpowiedzi u Boga. Na zakończenie tej refleksji przygotujemy się do chwili modlitwy, w której będziemy mogli przedstawić nasze potrzeby i pragnienia przed Panem, prosząc o Jego interwencję i uzdrowienie w naszych życiu. O Panie, Stworzycielu nieba i ziemi, z pokorą i wdzięcznością gromadzimy się przed Tobą, uznając Twoją suwerenność i moc, która wypływa z Twojego istnienia. W tej chwili podnosimy nasze głosy, serca i dusze w poszukiwaniu cudu, wiedząc, że Twoja obecność jest zdolna do przekształcania sytuacji i przywracania życia.
Panie, w tej chwili pragniemy wołać za tych, którzy znajdują się w trudnych sytuacjach, którzy stają przed wyzwaniami wydającymi się nie do pokonania. Niech Twoje światło oświetli drogę tych, którzy błądzą w ciemności, przynosząc nadzieję i kierunek. Ufamy, że tak jak wody morza otworzyły się przed Twoim ludem, Ty także możesz otworzyć zamknięte drzwi przed nami. Niech Twoja potężna ręka spoczywa na każdym, kto modli się w tej chwili. Przynieś uzdrowienie chorym, pokój zmartwionym i pocieszenie tym, którzy płaczą. Niech każda łza wylana będzie dostrzegana przez Ciebie i przekształcona w pocieszenie i radość. Panie, wiemy, że jesteś Bogiem, który słyszy wołanie serca, dlatego oddajemy Ci nasze niepokoje i lęki. Obecnie prosimy, aby Twój Duch Święty zstąpił na nas, przynosząc odnowę i siłę. Niech wiara, którą w Tobie mamy, będzie wzmocniona, a my odczujemy Twoją obecność jak ciepły uścisk pośród burz życia. Niech każdy z nas będzie naczyniem używanym przez Ciebie, odzwierciedlającym Twoją miłość i Twoją miłosierdzie wobec świata wokół nas. O, umiłowany Ojcze, wiemy, że prawdziwa przemiana zaczyna się w nas. Dlatego prosimy, abyś pomógł nam spojrzeć w głąb siebie i dostrzec obszary, w których potrzebujemy zmiany. Niech nasze serca otworzą się na Twój dotyk uzdrawiający, pozwalając, aby Twoja prawda kształtowała i przemieniała nas każdego dnia. Panie, chcemy również wstawiać się za tymi, którzy nie znają Twojej miłości. Niech Ewangelia Chrystusa dotrze do najbardziej zatwardziałych serc, przynosząc uwolnienie i nadzieję. Niech każde słowo, które dzielimy, każdy gest miłości, będzie świadectwem Twojej mocy. Dotknij tych, którzy są daleko od Ciebie i przyprowadź ich z powrotem na drogę zbawienia. W obliczu wyzwań, z jakimi się spotykamy, pomóż nam pamiętać o Twojej wierności. Niech spojrzymy na obietnice, które nam dałeś, i mocno się ich trzymajmy. Wiemy, że Twój czas jest doskonały i że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, Ty działasz na naszą korzyść. O, Panie, niech nasza wiara będzie świadectwem Twojego charakteru. Pomóż nam żyć w sposób, który uwielbia Twoje imię we wszystkich okolicznościach. Niech będziemy światłem w ciemności, przynosząc nadzieję i miłość tym, którzy nas otaczają. Niech każdy nasz czyn odzwierciedla istotę Chrystusa, który przyszedł na świat, aby dać życie i życie w obfitości. Panie, w Twoim słowie znajdujemy pocieszenie i zachętę. Niech medytujemy nad nim dniem i nocą, pozwalając, aby Twoja prawda przeniknęła nasze serca i umysły. Wzmocnij nas, abyśmy mogli opierać się pokusom i pozostać mocni w naszej wierze. Niech mądrość, która pochodzi od Ciebie, prowadzi nas w każdej podejmowanej decyzji. W tym momencie modlitwy chcemy jednoczyć się w jednym duchu, wołając o cuda w naszych życiu i w życiu tych, których kochamy. Niech Twoja łaska nas ogarnie, a my staniemy się narzędziami zmiany w naszej społeczności.
Niech miłość, którą od Ciebie otrzymaliśmy, przeleje się w naszych działaniach, sprawiając, że inni poznają Twoją dobroć. Panie, w każdym domu tu reprezentowanym prosimy, aby Twoja pokój panował. Niech rodziny będą zjednoczone w miłości i zrozumieniu, a obecność Ducha Świętego będzie odczuwana w każdym kącie. Niech domy będą miejscami uwielbienia i przyjęcia, gdzie wszyscy mogą doświadczyć Twojej dobroci i miłosierdzia. O Boże, wiemy, że nie ma granic dla tego, co możesz uczynić. Zwiększ naszą wiarę i pomóż nam wierzyć, że to, co dla nas niemożliwe, jest możliwe dla Ciebie. Niech zobaczymy znaki i cuda, które Ty czynisz w naszych życiach, i niech to nas zachęca do dalszego kroku, ufając Twojemu prowadzeniu i opatrzności. Gdy pojawią się wątpliwości, niech pamiętamy, że Ty jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi. Niech nasza nadzieja będzie osadzona w Tobie, a my będziemy świadczyć o Twoich czynach w naszych życiach, opowiadając o Twojej miłości i Twojej łasce w każdym kroku, który stawiamy. O Panie, podczas gdy nadal podnosimy nasze głosy do Ciebie, chcemy również pamiętać, że nasza podróż tutaj na ziemi jest pełna nauk i wyzwań. Każda z sytuacji, z którymi się zmagamy, jest okazją do wzrostu w wierze i charakterze. Niech będziemy kształtowani przez Twoją rękę, przekształcając nasze słabości w siły, a nasze wątpliwości w mocne przekonania. Panie, w chwilach niepewności pomóż nam nie tracić z oczu tego, co naprawdę ważne. Niech szukamy Twojej obecności w każdej decyzji i każdym kroku, który stawiamy. Niech nasza ufność w Ciebie utrzyma nas mocno, nawet gdy burze życia próbują odwrócić nas od naszego celu. Niech pamiętamy, że jesteśmy więcej niż zwycięzcami w Tobie, a w każdej walce, którą stawiamy, nie jesteśmy sami, ponieważ Twoja obecność nas wspiera. Drogi Ojcze, prosimy także o naszą społeczność i wszystkich, którzy się w niej znajdują. Niech miłość, która pochodzi od Ciebie, płynie między nami, jednocząc serca i wzmacniając więzi. Niech będziemy agentami zmiany, robiąc różnicę w życiu tych, którzy są wokół nas. Pomóż nam dostrzegać potrzeby naszych braci i sióstr oraz działać z współczuciem i hojnością. Niech każdy akt dobroci, choćby najmniejszy, wywrze znaczący wpływ na życie kogoś. W tej chwili chcemy także wołać za tych, którzy zmagają się z samotnością i beznadzieją. Niech będziemy światłem w ich życiu, oferując nie tylko słowa, ale także działania, które demonstrują miłość, którą od Ciebie otrzymaliśmy. Niech każde spotkanie będzie okazją do dzielenia się nadzieją, którą w Tobie znaleźliśmy, i niech będziemy narzędziami pocieszenia i radości. Panie, prosimy o przemianę naszych miast i narodów. Niech Twoje światło świeci w miejscach, gdzie panuje ciemność, przynosząc wolność i odnowienie.
Niech Ewangelia Chrystusa będzie przesłaniem nadziei, które dotrze do serc wszystkich. Niech zjednoczymy się w modlitwie, szukając Twojej interwencji w sytuacjach, które wydają się niemożliwe, i niech zobaczymy Twoją moc działającą w naszej społeczności. O Boże, w obliczu tego wszystkiego nie możemy zapomnieć o naszych osobistych drogach. Każdy z nas ma marzenia, aspiracje i pragnienia, które często wydają się odległe. Prosimy, abyś pomógł nam dostosować nasze pragnienia do Twojego doskonałego planu. Niech będziemy gotowi czekać na Ciebie, wiedząc, że to, co masz dla nas, jest znacznie lepsze, niż możemy sobie wyobrazić. Pomóż nam zaufać Twojemu czasowi i dostrzegać, że każdy krok, który stawiamy, jest pod Twoim kierownictwem. Panie, podczas gdy się gromadzimy w modlitwie, chcemy także prosić za tych, którzy przeżywają trudności finansowe. Niech Twoje zaopatrzenie będzie nad nimi, a oni znajdą rozwiązania w obliczu kryzysu. Niech jako wspólnota będziemy gotowi wyciągnąć rękę i wspierać tych, którzy potrzebują. Niech hojność płynąca z naszych serc będzie wyrazem Twojej miłości i dobroci. Ojcze, spraw, abyśmy zawsze byli wdzięczni, niezależnie od okoliczności. Niech wdzięczność napełnia nasze serca, a my dostrzegamy każdą małą łaskę, która nam została daną. Pomóż nam dostrzegać piękno pośród wyzwań i przypomnij nam, że jesteś Bogiem, który troszczy się o nas w każdej chwili. Kończąc tę modlitwę, chcemy ponownie potwierdzić nasze zaufanie do Ciebie. Niech ten moment nas odnawia i wzmacnia, byśmy byli gotowi żyć każdym dniem z pewnością, że jesteśmy w Twoich rękach. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. O Panie, dziękujemy za Twoją obecność, za Twoją wierność i za wszystko, co czynisz w naszym życiu. Niech idziemy dalej, niosąc Twoje światło i miłość do wszystkich, których spotykamy. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen. Kończąc nasze wspólne chwile, zapraszam Cię do refleksji nad wszystkim, co dzieliliśmy. Nasza droga wiary jest pełna znaczących momentów, a każdy z nich przybliża nas do naszego Stwórcy. Dziś rozmawialiśmy o znaczeniu dostrzegania cudów, które dzieją się w naszym życiu, nawet w małych sprawach. Czasami jesteśmy tak pochłonięci codziennymi obowiązkami, że nie zauważamy, co Bóg robi wokół nas. Pamiętaj, że cuda to nie tylko wielkie wydarzenia czy drastyczne zmiany. Mogą się przejawiać w prostych gestach, takich jak uśmiech przyjaciela, słowo otuchy, czy nawet chwila pokoju w czasie burzy. Każdy z tych momentów przypomina o miłości i nieustannej obecności Boga w naszym życiu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Teraz zapraszam Cię do refleksji. Jaki cud pragniesz zobaczyć dzisiaj? W jakiej dziedzinie swojego życia musisz zrobić miejsce, aby Bóg mógł działać? Pamiętaj, że kluczem do wszystkiego jest szczere oddanie i pełne zaufanie Panu. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, zostaw w komentarzach swoją prośbę o modlitwę. Jesteśmy tutaj, aby się za Ciebie modlić i wzmocnić Twoją drogę. Podziel się tym wideo z kimś, kto również potrzebuje tego słowa wiary i nadziei. Przed wyjściem nie przegap okazji, by sprawdzić dwa materiały, które mogą jeszcze bardziej odmienić Twoje życie. Są dostępne na końcu ekranu i zostały przygotowane z wielką troską, aby umocnić Twoją wiarę i o Twoją nadzieję. Dziękujemy, że byliście z nami. Zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i wracaj do nas na takie momenty. Niech pokój Pana będzie z Tobą i niech w każdym kroku, który stawiasz, objawia się miłość Boża. Idź i żyj cudem każdego dnia. Amen. Oczywiście. Proszę podać tekst, który mam przetłumaczyć, a ja postaram się dostarczyć precyzyjne i naturalnie brzmiące tłumaczenie w języku polskim. Oczywiście. Proszę podać tekst, który chciałbyś przetłumaczyć, a ja postaram się zapewnić precyzyjne i naturalne tłumaczenie w języku polskim. Oczywiście, mogę pomóc w tłumaczeniu. Proszę jednak o podanie konkretnego tekstu, który chciałbyś, abym przetłumaczył na język polski. Oczywiście. Chętnie przetłumaczę ten tekst. Oto jego polska wersja. Przetłumacz powyższy tekst przy użyciu sztucznej inteligencji, zapewniając precyzję i naturalną płynność w języku polskim. Upewnij się, że treść zachowuje kontekst i oryginalny ton, dostosowując się do kulturowych niuansów języka polskiego, aby tłumaczenie było jasne, angażujące i wierne intencji słów. Jeśli masz inny tekst do przetłumaczenia, daj mi znać.